Dzień dobry Państwu. Szybkie podsumowanie roku 2024. Roku 2024, który żegnaliśmy już 11 dni temu, prawie 12, godzina dzisiaj 20:15 dnia 11 stycznia Anno Domini 2025. Także, Szanowni Państwo, na podsumowanie 24 jest już za późno. No ale jest trochę za późno. No ale jednak wypada je w końcu zrobić. Wypada tego dokonać. Jest to oczywiście podsumowanie, jeżeli chodzi o przejechane kilometry pociągami. I szanowni Państwo, naprawdę bez zbędnego przedłużania, to ma być jak najkrótsze, jak najszybsze. Ja też nie mam za dużo czasu. Zaczynamy. Tylko że nie mam statywu w tym roku takiego, jaki miałem w poprzednim. Tutaj mamy podsumowanie z roku poprzedniego i od niego zaczniemy, potem sobie będziemy porównywać. W tamtym roku wyglądało to tak. Na pierwszym miejscu uplasowało się PKP Intercity, którymi pociągami tego przewoźnika. Jezus Maria, jak to się mówi? Dobra, niech będzie tak. Przejechałem 12 394 km. Na drugim miejscu Koleje Małopolskie, to jest 8999 km, tak akurat było. Trzecie miejsce Polregio 5161. Czwarte miejsce Koleje Mazowieckie 463 km, piąte Koleje Śląskie 388 km, szóste Łódzka Kolej Aglomeracyjna 21 km, siódme SKM Trójmiasto 8 km, ósme SKM Warszawa 7 km, no fajne. Siódme 8 km, ósme 7 km, no. SKM Warszawa 7 km i dziewiąte Arriva RP, dziesiąte Koleje Dolnośląskie, 11. Koleje Wielkopolskie i 12. SKPL. Wszystko od 9 do 12 po 0 km i razem wyszło, drodzy Państwo, 27 441 km. A w tym roku jest kilometrów trochę więcej, ale już na samym początku mamy ogromne zmiany. Koleje Małopolskie, miejsce pierwsze z drugiego. No, ładnie, ładnie. I proszę Państwa, kilometrów 12 287. W tamtym roku było 8999, czyli o ponad 3000 do góry wyskoczyło, dokładnie o 3288 km, jeżeli dobrze liczę. Miejsce drugie, Polregio. Z miejsca trzeciego wskoczyli na drugie. Ten spadek Intercity jest troszkę zamartwiający, ale to o tym później. I z 5161 km na 11 512. Ponad dwa razy więcej. Naprawdę niesamowita liczba. Na drugim miejscu Polregio. Miejsce trzecie PKP Intercity.
10 439 km. Czy to jest dużo, czy to jest mało? No uważam, że nie jest to jakoś najmniej, że jest to trochę dużo. Ale mogło być lepiej. W tamtym roku było lepiej. No ale w tym roku więcej jeździliśmy pociągami Polregio. Kolei małopolskich to tu lokalnie, a mówię tak. Czy Polregio też lokalnie, wiadomo, ale i w rejonach pozalokalnych też się zdarzało, no bo wiadomo, że Polregio jeździ wszędzie, prawie, w przeciwieństwie do kolei małopolskich, prawda? To wiemy. No ale Intercity spadł z pierwszego na trzecie miejsce, tego się nie spodziewałem. Myślałem, że jak już to na drugim będzie, nie? A tutaj trzecie. Ale nie najgorszy ten wynik, 10 439 i tutaj zawsze pomiędzy miejscem trzecim a miejscem czwartym jest taki duży rozstrzał. Tutaj 10 tysięcy <laughs> i na miejscu czwartym 311, czyli 10 439 a 311, ponad 10 tysięcy kilometrów mniej tu się nagle robi, ladies and gentlemen. I miejsce czwarte zajmują, jak w roku poprzednim, miejsce piąte zresztą również, znaczy tak samo to wygląda jak w poprzednim roku, ale miejsce czwarte Koleje Mazowieckie. W tamtym roku 463 km, w tym roku, czy ja mówię w tamtym, w 23, a w 24 311. Również trochę mniej, no ale jak na kolej, drugi rok z rzędu miejsce jeżeli drugi rok z rzędu przewoźnik zajmuje czwarte miejsce i pociągami tego przewoźnika przejeżdżamy kilkaset kilometrów, to ja myślę, że jest to dobry wynik. Miejsce piąte, jak w roku poprzednim, Koleje Śląskie, tyle że tutaj również mniej, w tamtym roku 300, czy w 23 388 kilometrów, w tym roku 186. Tylko ja mówię w tym, a to jest 24, czyli tak naprawdę tamten, no ale wiecie Państwo. 186 km Koleje Śląskie, ale też mi się to nie wydaje, żeby to był jakiś najgorszy wynik, proszę Państwa. Ja może zrobię od razu takie coś, szanowni Państwo, żebyście sobie zobaczyli, jak to wygląda. O, teraz wszystko widać. Całą tę moją tabelkę. I jeżeli ktoś by chciał sobie na to popatrzeć, można to zatrzymać sobie film w tej chwili.
No i patrzeć na tę tabelę, podziwiać ją, bo ja tak pokazuję, omawiam, a jeżeli ktoś by chciał sobie tylko zobaczyć, no to bardzo proszę, zachęcam. No i tyle. Tutaj kilometrów zdecydowanie mniej w kolejach śląskich właśnie, ale no 202 km różnicy, ale też najgorzej nie jest. Szóste miejsce, coś co cieszy. Koleje dolnośląskie. Zarówno w roku 23, tutaj były na miejscu 10, 0 km, jak i w 22. To już było 11 miejsce, bo wtedy koleje mazowieckie swoją drogą w 22 były bardzo nisko. Miejsce 10, 41 km, a w 23 tak się fajnie wybiły, że 463. Aha, no i w 22 było skandalicznie mało tych kilometrów, bo 18 939. Rok 23 27 441 i ten rok to już Państwo widzieliście, ci co tam sobie patrzyli na tę tabelę, jak ją wtedy pokazywałem, a ci co nie widzieli, to zaraz zobaczą. Teraz koleje dolnośląskie, szóste miejsce, 78 km. Jechałem sobie, szanowni Państwo, to akurat była podróż, której nie relacjonowałem. Wiele takich się w moim życiu odbywa, także wiecie Państwo. Ja tutaj nie liczę tylko tych kilometrów, które przejeżdżam jadąc, właśnie włócząc się po Polsce pociągami. Nie są to kilometry, które przejeżdżam tylko podczas tych podróży, z których relacje publikuję na tym kanale. Są to kilometry wszelakie, jakie robię z przejazdów do szkoły, sklepu, kościoła, wycieczek takich krótszych, dłuższych, indywidualnych, etc. No i tutaj akurat jechałem kolejami dolnośląskimi dwukrotnie, w jednym dniu, ale dwukrotnie, na odcinku Wrocław Główny Sobótka i Sobótka Zachodnia Wrocław Główny to był powrót. Z Sobótki do Sobótki Zachodniej przedostałem się pieszo przez Ślężę. To tak dla informacji Państwa. No i tutaj z dołu wskoczyły koleje dolnośląskie mniej więcej tak do połowy tabeli, osiągając wynik średnio imponujący, no ale po dwóch latach zera, takiego 78 km to wcale nie jest jakoś bardzo zły wynik. No więc właśnie, szóste miejsce, koleje dolnośląskie, 78 km. Miejsce siódme, koleje wielkopolskie. W tamtym roku było 0, ale w 22 tutaj było tego dość dużo, bo widzicie Państwo, w 22 koleje wielkopolskie były na czwartym miejscu i miały wynik 207 km. A w ogóle teraz zauważyłem ciekawostkę, koleje śląskie już trzeci rok się trzymają na miejscu piątym. To jest niewątpliwie ciekawe.
Z nami.
Chwileczkę, nie chcę kanału 0 teraz. Aha, dobra, WhatsApp, coś z WhatsAppa mi przyszło. No i koleje wielkopolskie 13 km. To było takie dość niespodziewane 13. To było podczas mojego wyjazdu w lato 24, takiego długiego, osobówkami po Polsce. Relacja z niego akurat jest na kanale. No i wtedy, szanowni państwo, miałem mieć 2 godziny przerwy w Poznaniu i zacząłem zastanawiać się, gdzie ja zjem obiad. Bo można by tę przerwę przecież na właśnie taki cel obiadowy przeznaczyć, prawda? No i proszę Państwa, tak się zastanawiałem, zastanawiałem, gdzie ja zjem ten obiad w Poznaniu, że mi się przecież nie chce gdzieś nie wiadomo gdzie chodzić. No i wpadłem na pomysł, że przecież mogę wysiąść sobie w Swarzędzu. Nie wiem dlaczego akurat w Swarzędzu, ale może dlatego, że patrzyłem sobie na Google Maps, znalazłem tam super restaurację. Rzeczywiście do tej pory mam o niej świetną opinię i jak tylko będę w Poznaniu, będę się starał znaleźć możliwość podjechać do Swarzędza. No i wysiadłem w tym Swarzędzu z pociągu Intercity Górski. Zjadłem ten obiad, bardzo był dobry, polecam wszystkim Bistro Panda, jak dobrze kojarzę, w Swarzędzu właśnie, nieopodal Poznania. I ladies and gentlemen, ze Swarzędza do Poznania Głównego przejechaliśmy sobie pociągiem kolei wielkopolskich. No i to była trasa o długości 13 km. Wymyśliłem to dzień przed tą moją wizytą w Swarzędzu. W ogóle tam miałem nie wysiadać, miałem jechać do Poznania. Gdybym nie wysiadł, tych 13 km po prostu by nie było. I ich w ogóle w planach, prawda, nie było. To tak się zrodziło chaotycznie, nagle, spontanicznie. Ale dobrze. Jestem zadowolony, no bo jak widać, chwileczkę, chwileczkę, bo tutaj się dzieją straszne rzeczy. Jak widać, co jak widać? Proszę Państwa, coś się dziwnego dzieje, bo mi pamięć szwankuje. Czyżby to było możliwe? No, w sumie ostatnio tyle nagrywałem, że tak, jeszcze sobie nie usunąłem tamtych filmów, a to są 4 godziny materiału. To szybciutko. SKM Warszawa, ósme miejsce, 13 km. To po warszawskim węźle kolejowym. Tam raz z zachodniej do wschodniej, a wcześniej jeszcze z gdańskiej do zachodniej. Tak. No i wyszło 13 km, czyli tyle samo co w Wielkopolskich, ale nie chciałem robić egzekwa żadnego, tylko po prostu koleje wielkopolskie wyżej. Po pierwsze, dlaczego? Po pierwsze alfabetycznie, prawda? K jest wcześniej niż S. A po drugie, żeby jeszcze nie było, alfabet to w sumie nie do końca sprawiedliwy do klasyfikacji, ale na ósmym miejscu SKM Warszawa się znalazła również dlatego, że do Warszawy mam bliżej, więc teoretycznie mógłbym sobie po Warszawie pojeździć więcej, prawda, niż po Poznaniu. Do Poznania mam troszkę dalej, dlatego tak były takie dwa powody, które właśnie spowodowały, dlaczego zrobiłem tak, a nie inaczej. No ale ex aequo w takiej tabeli, nie, to by było bez sensu. Miejsce dziewiąte, Arriva, 2 km. No, 2 km z Torunia Głównego do Torunia Miasta. Tej podróży również nie relacjonowałem. To był luty 24. No i cóż, taka skromna bardzo przejażdżka. No i już tutaj nie ma co dużo mówić. Miejsce dziesiąte, Łódzka Kolej Aglomeracyjna, 0 km. To w 24, a w 25 to sobie Państwo zobaczycie już jutro w filmie, który jest już gotowy, jest już zmontowany. Tylko chciałem najpierw wrzucić podsumowanie, wrzucam je teraz, dzisiaj, prawda? A jutro wrzucam film z podróży, którą ukończyłem 5 stycznia i tutaj już Łódzką Koleją Aglomeracyjną przejechałem chyba 146 km, czy nawet więcej. Także tutaj było tak, w 22 mieliśmy 135 km, w 23 21 km z Łodzi Widzew do Koluszek, czy tam Koszulek, jak ja to wolę mówić. And, proszę Państwa, w 24 roku mieliśmy 0. No to w 25 pobijemy wszystkie te lata, bo będzie więcej niż kiedykolwiek do tej pory. W ogóle w 22 to ja pierwszy raz jechałem Łódzką Koleją Aglomeracyjną, aż wstyd się przyznać. Dobrze, drodzy Państwo. SKM Trójmiasto również 0 km. No nie miałem w ogóle okazji wjechać po Trójmieście. Nadrobi się w 25. Będzie to bardzo taka skromna ilość, ale w 25 będzie Trako, prawda, w tym roku. Także tam do Gdańska Politechniki na pewno sobie podjadę. Nie wiem skąd, ale się zobaczy. I proszę Państwa, miejsce 12. SKPL. Zastanawiałem się, czy w ogóle ich tutaj brać pod uwagę, bo oni tych pociągów no nie uruchamiali teoretycznie po sieci PLK. Tak myślałem, nie? Bo zawsze były te pociągi takie Zagórz Łupków, czy tam, przepraszam, Sanok Łupków, Sanok Komańcza i w 22 jechałem takim pociągiem właśnie i zrobiłem 68 km na odcinku Zagórz Komańcza Zagórz. Film też jest na kanale, to jeden z pierwszych, to był cały dzień z SKPL nosił tytuł. To były takie czasy, to będzie niedługo 3 lata od tego. W ogóle w lutym minie 3 lata, odkąd prowadzę ten kanał. To jest strasznie długo. Mi się wydawało, że maksymalnie to robię rok, dwa, a tu już 3. A tak naprawdę jeszcze dłużej, bo wcześniej przecież działaliśmy jako kolejowe klimaty Małopolski, nie tylko. Swoją drogą jestem ciekawy, czy ktoś z Państwa, kto ogląda, pamięta te zamierzchłe czasy? Będzie mi miło, jak ktoś napisze w komentarzach. Pamiętam.
Jak nie pamięta, nie musi pisać, ale może. Zwiększy mi to zasięgi. I w ogóle standardowo proszę Państwa, żebyście napisali, czy dotrwaliście do tego momentu chociaż, a najlepiej do końca. To też będzie mi bardzo miło, jeżeli będę wiedział, że to, co mówię, do kogoś trafia. No ale dlaczego zdecydowałem się to SKPL tutaj wstawić? Bo zawsze jest 12 pozycji. Teoretycznie mógłbym dodać tutaj WKD do tego, ale ja WKD nigdy nie jeżdżę. Nigdy nie jechałem, nigdy nie pojadę, mam taką nadzieję. No i teraz w tym momencie też nie jadę. No nie lubię tej WKD strasznie. Bym to wykosił z Warszawy najchętniej, no ale cóż. Nie. Stop WKD. I tyle powiem Państwu. Także tego tutaj nigdy nie dodam. Zatem nie, to chyba nie jest sieć PL-ki przecież. Także no. No ale to również z drugiej strony wtedy musiał powiedzieć, że Koleje Dolnośląskie do wykasowania, bo już mi tutaj przerywa, bo akurat linia kolejowa do Świdnicy Miasto przez Sobótkę akurat jest pod zarządem nie PL-ki, tylko Dolnośląskiej Służby Dróg i Kolejnictwa, czy jak to tam się oni nazywają. I zarządzają no, kilkunastoma liniami kolejowymi na terenie województwa dolnośląskiego. Także nie mam takiego kryterium, że po sieci PL-ki, tylko ogólnie po takich liniach kolejowych, prawda, w miarę cywilizowanych i za jaką nie uchodzi dla mnie linia kolejowa do Podkowy Leśnej Głównej, którą obsługuje warszawska kolej dojazdowa. Dlatego też tejże kolei tutaj nie umieszczam w tym spisie. A SKPL, dlaczego ja ich tutaj umieściłem? No, szanowni Państwo, podjąłem taką decyzję, bowiem no tak, że nawet nie chodzi mi o te połączenia, które tam oni obsługują, te takie śmieszne Pleszew miasto, Pleszew, czy tam jak to się inaczej tam nazywa, tylko ze względu na tę Rawę Ruską. No, to jeździ, to jest niestety niedostępne w komunikacji krajowej, no ale teoretycznie mógłbym jechać tym w komunikacji krajowej, tylko sobie kupić bilet do Rawy Ruskiej, nie? Także chyba tylko o tym myślałem. No bo innych połączeń SKPL to poza tym nie było. Chociaż był też pociąg retro, przepraszam, z Zagórza do Łupkowa, tam z Sanoka. Był pociąg retro do Targowisk, kiedy otwierali tam bibliotekę na stacji. To nieopodal, między Krosnem a Jasłem, gdyby ktoś z Państwa nie wiedział, gdyby ktoś nie był z tych stron. Taka stacyjka, czy stacyjka, no tam cały czas się dzieje, bo czasem jeżdżą pociągi towarowe, takie cargo, tam jeździ z Jasła do Targowisk, ale nie wiem, po co oni tam jeżdżą. Ale coś tam musi być takiego, skoro tam cargo jeździ, prawda?
Także tak. I liczyłem, że w grudniu SKPL uruchomi te połączenia do Chyrowa. To się niestety nie stało, ale jest szansa na to, że one jednak kiedyś będą w przyszłości. Niedalekiej tam rozmowy trwają, jest taki poseł z trzeciej nogi, w tej chwili nie pamiętam nazwiska, ale akurat doceniam, że on tam działa dla poprawy sytuacji kolejowej w Bieszczadach. Przepraszam, znowu pana Mazurka sobie tutaj włączyłem, ale mi monitor gaśnie, także no właśnie. I proszę Państwa, no i tutaj, aha, miejsce 10, 11, 12, tu też się kierowałem alfabet, po prostu tutaj kolejność alfabetyczna. To zawsze tak robię, od już 3 lat. I proszę Państwa, ten rok miniony skończyliśmy z taką ilością kilometrów przejechaną na liczniku. Znaczy, przejechaną na liczniku. Z taką ilością przejechanych kilometrów na liczniku. To już inaczej brzmi, lepiej brzmi, poprawniej. Chociaż pewnie też językowo nie jest poprawne, ale przynajmniej jest to uznawane za kolokwializm, a nie za jakiś ewidentny błąd. Prawda? Jak to mówię, to Państwo rozumiecie, o co chodzi. A kilometry przejechane na liczniku, no nie, no to co innego przejechane kilometry na liczniku, no to wiemy, o co chodzi. Licznik przejechanych kilometrów, tak? A tutaj no nikt na liczniku raczej nie jeździ, tak? Bo to nie jest możliwe. No i taka ilość, 34 841. I szanowni Państwo, skończę tak. Mam nadzieję, że 2025 rok będzie jeszcze lepszy. Dziękuję Państwu za oglądanie i zapraszam na kolejne filmy. Pozdrawiam serdecznie. Do widzenia.